Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile kosztuje strona internetowa oparta o WordPress? No cóż, jest to bardzo popularny C M S, czyli system do zarządzania treścią, no i warto byłoby wiedzieć, ile za taką stronę trzeba zapłacić. W zasadzie ten materiał będzie skierowany zarówno do twórców stron, jak i do osób, które zamierzają sobie stronę internetową w niedługiej przyszłości zlecić i zamówić, no bo przeważnie samodzielnie tego nie robimy. No cóż, nie przedłużając, wskakujemy do dalszej części tego materiału. Cześć, ja nazywam się Szymon Głogowski, jestem właścicielem agencji marketingowej, wykładowcą, szkoleniowcem i zajmuję się marketingiem w internecie. Dzisiaj w podcaście Marketing Cyfrowy zajmiemy się tematem ceny stron na WordPressie, bo dobrze byłoby wiedzieć, w jakich widełkach musimy się tutaj poruszać, aby być zadowolonymi z otrzymanego dzieła. No, być może nie zawsze, ale chociaż mieć szansę, żeby ta strona była wykonana prawidłowo. Pewnie słysząc WordPress od razu tutaj się pojawia taka wielka czerwona lampka, no ale Boże, jak to? Przecież WordPress to, to dziurawe jest, tam się ludzie na strony włamują, to nawet zakodowane nie jest, tylko ludzie w jakichś elementorach klikają te strony, no badziewie, nie warto robić. No i takie głosy odnośnie WordPressa się oczywiście pojawiają, ale patrząc na statystyki, WordPress to jest najpopularniejszy C M S na świecie. Wszystkie strony, które są oparte o jakiś system zarządzania treścią, no może nie wszystkie, ale ponad sześćdziesiąt dwa procent tych stron są właśnie oparte o WordPressa. To jest ogromna ilość. Gdybyśmy to przełożyli z kolei na strony ogólnie, to jest około czterdzieści pięć procent stron. Prawie połowa stron internetowych siedzi właśnie na WordPressie. Więc istnieje naprawdę spora szansa, że jeżeli zlecamy zrobienie strony internetowej dla małego biznesu, no nawet średniej wielkości firmy, to właśnie siedzimy na WordPressie. No i tym bardziej warto byłoby wiedzieć, jak ten rynek WordPressa w Polsce wygląda. Zacznijmy może od tego, że ja nie bardzo lubię wróżyć z fusów i jeżeli mam tylko jakieś raporty bądź dane, to wolę z nich po prostu skorzystać, niż opierać się tylko o własne doświadczenie. Ponieważ opieranie się o własne doświadczenie jest po prostu obarczone kolosalnym wręcz błędem poznawczym. Ja to nie my wszyscy. No i teraz skąd wziąć dane na temat rynku WordPressa na dodatek w Polsce? Ano da się, ponieważ L H kropka P L w roku dwa tysiące dwudziestym drugim zrobiło bardzo ciekawy raport. I co ciekawe, w tym roku ten raport również się ukaże. Jest to obszerna analiza rynku WordPressa w Polsce. Zachęcam oczywiście Ciebie teraz do wypełnienia ankiety w jednym z dwóch przypadków. Jeżeli jesteś twórcą stron, bądź niedawno taką stronę sobie właśnie zamówiłeś. Wtedy dane, które dasz w ankiecie do L H, posłużą za to, żeby kolejny raport był bardziej aktualny i jeszcze lepiej odzwierciedlał dzisiejsze realia rynku WordPressa. Dlaczego WordPress? To jest chyba pierwsze pytanie i na nie również odpowiada raport, który mam przed oczami.
Oczywiście, jak mówimy o tworzeniu stron internetowych, to pewni puryści, programiści powiedzą, że ech, WordPress to jest badziewie, stronę trzeba najlepiej napisać samodzielnie na jakimś frameworku, najlepiej, nie wiem, w notatniku jeszcze albo pajączku, no bo inaczej to, to bez sensu, no bo ci klikacze od WordPressa to, to nawet nie są programiści, to nie są designerzy, to jest jakiś po prostu dramat i WordPress powinien zniknąć. No ja po części rozumiem takie myśli, no bo jeżeli ktoś zarabia tylko na programowaniu, no to wiadomo, że wolałby coś kodować przez dziesięć godzin zamiast zrobić to w godzinę, bo liczy sobie za te dziesięć godzin, no ale WordPress jest bardzo jednak popularnym systemem. Około sześćdziesiąt pięć procent stron internetowych, które jest oparte o jakiś system zarządzania treścią, korzysta właśnie z WordPressa. I to właśnie ta szalona popularność powoduje, że praktycznie wszystkie małe i średnie biznesy siedzą na WordPressie, kiedy mają zrobić prostą stronę wizytówkę, jakąś stronę firmową, a nawet mały sklep. Ten system jest popularny. Co za tym idzie, mamy mnóstwo programistów, deweloperów, osoby, które się znają na WordPressie i są w stanie nam stronę internetową wykonać. Pozostaje jednak pytanie, jeszcze, które sobie zadaliśmy na początku, ile taka strona powinna kosztować, a w zasadzie ile kosztuje na naszym rynku. No i na to pytanie znajdujemy odpowiedź w raporcie. Spójrzmy na to najpierw z punktu widzenia wykonawców stron internetowych. No i tutaj się okazuje, że prawie pięć procent osób robi takie strony do portfolio. I jak się okazuje, całkiem spora część osób wykonuje usługę stworzenia strony internetowej do mniej więcej tysiąca do tysiąca pięciuset złotych. To jest naprawdę niewiele. Z drugiej strony, jeżeli jest się twórcą i marzy się o ogromnych projektach, to troszkę ponad sześć procent osób wykonuje projekty powyżej dziesięciu tysięcy złotych. Mamy tutaj naprawdę ogromną rozbieżność, tak? Projekty do portfolio i za kilka stówek versus te parę procent firm, tudzież freelancerów, którzy realizują projekty dużo większe. Natomiast ciekawa obserwacja znajduje się w tej takiej średniej, o której musimy sobie powiedzieć, czyli w tych głównych widełkach, w których są realizowane strony internetowe. No i tutaj okazuje się, że niemalże połowa twórców realizuje strony oparte o WordPress w zakresie tysiąca do trzech tysięcy złotych za wykonaną usługę. Przyjmować można również, że całkiem spora ilość twórców odpowiedziała, że strony realizują w kwocie tysiąc do tysiąca pięciuset złotych. To niewiele. Czyli możemy mieć całkiem sensownie wykonaną stronę na WordPressie do trzech tysięcy złotych. Trzeba byłoby teraz przeanalizować, co w tej cenie mamy. No bo uwaga, jeżeli tworzymy stronę internetową, to to nie jest tylko jej zakodowanie. Tamtych elementów, które składają się na ostateczną cenę, jest dużo więcej. Natomiast już wiemy, że raczej jako klienci nie powinniśmy szukać stron poniżej tysiąca złotych, bo wtedy prawdopodobnie trafimy na mało doświadczonego twórcę, który dostosuje jakiś motyw i zrobi generalnie w tym WordPressie więcej bałaganu niż przemyślanych ruchów. Pogadajmy zatem o zakresie. Generalnie raport wskazuje oczywiście na to, że w zależności od tego, jaki mamy zakres, to strona internetowa może kosztować naprawdę słono bądź kosztować prawie nic. No i teraz może chwila mojej perspektywy. Generalnie pierwsze strony internetowe lata temu wykonywałem w kwotach naprawdę mega niskich. To było właśnie około tych siedmiuset do ośmiuset złotych brutto, czyli na dzisiejsze, gdybyśmy uwzględnili inflację, to pewnie byłoby to około tysiaka. No i co za te pieniądze można mieć? No, można mieć takiego mnie sprzed kilku lat, który mniej więcej ogarniał, ale tak prawdę mówiąc nie do końca. Można mieć zainstalowanego WordPressa w miarę prawidłowo, można mieć wstawione własne teksty, no bo raczej przy takiej kwocie za stronę nie można liczyć na to, że twórca zrobi teksty jeszcze do tego korektę. Można mieć w miarę zainstalowaną analitykę, w sensie wrzucony kod, bo konfiguracja analityki tutaj nie ma w zasadzie mowy. I można mieć zasadniczo dość prostą stronę, która jest albo one-page'em, albo być może jest to one page plus jakaś strona o nas, plus strona kontaktu, plus prosty moduł bloga, często oparty o gotowy motyw. No, nie ma raczej szans, żeby przy tak małym budżecie liczyć na indywidualny projekt, korektę tekstów, bądź też nawet teksty na stronie, a nawet konfigurację analityki. Na to po prostu nie ma w tym projekcie pieniędzy. No, a jak widać, od małego projektu nasz projekt się może bardzo mocno rozrastać. I teraz, jeżeli mamy znowuż niedoświadczonego twórcę, który taką stronę po prostu nawet na WordPressie w zasadzie zakoduje na sztywno, no bo tak się da, nie wiem, czy zakoduje to jest akurat tutaj dobre słowo, ale wyklika ją na sztywno, gdzie podmiana każdej jednej treści będzie wymagała znowu przeklikiwania się przez wszystkie strony, bo ziomek jeszcze nie ma pojęcia o tym, że na przykład wielkość fontów można ustawić na poziomie motywu, no to odbieramy stronę, która hmm, jest mało funkcjonalna i trudna do rozbudowy w przyszłości. Żeby zrobić fajny projekt strony internetowej, w mojej ocenie trzeba już położyć na to naprawdę kilka tysięcy, bo wtedy mamy szansę na to, że dostaniemy po pierwsze indywidualny projekt graficzny, czyli strona będzie naprawdę dostosowana do naszej identyfikacji wizualnej, ale również do naszych potrzeb. Prawdopodobnie po drugie ktoś w ogóle pomyśli o tym, co na tej stronie powinno się znaleźć, no bo uwaga, dostosowanie szablonu i wstawienie tam tekstów nie zawsze jest ok. Mówię to jako marketingowiec. Generalnie, jeżeli już mamy stronę i wpuszczamy na nią ruch z reklamy bądź też z pozycjonowania i chcemy przez tą stronę pozyskać klientów, no to jednak treści na tej stronie powinny być przemyślane. No i teraz, jeżeli ktoś przemyśli w ogóle układ strony, to już jest nieźle, a jeżeli stworzy wam treści, to jest szałowo. Natomiast uwaga, no to nie jest najczęściej jedna osoba. Tych osób już jest kilka, bo treści powinien stworzyć copywriter. Podzielę się też takim doświadczeniem właśnie z punktu widzenia szukania copywritera, niekoniecznie pisania treści, bo w tym jestem słaby, ale kiedy szukałem dawno temu copywriterów i prosiłem ich o właśnie wykonanie tekstów na stronę, to tutaj Spotykałem się z takimi kilkoma podejściami. No, część copywriterów była absolutnie nie z tej półki cenowej, na którą było mnie wtedy stać, a część próbowała podejść do tematu tak jak do napisania jakiegoś prostego wpisu. No, obie drogi dla mnie były nie okej, bo ważna jest droga taka pośrodku. Musimy zdać sobie sprawę, że tworzenie treści na stronę sprzedażową albo nawet na stronę główną naszej firmy to nie jest takie bezmyślne wklepanie wszystkiego i heja. No nie. Po pierwsze, jak już mamy strukturę naszej strony, wiemy, co tam musi być, pogadamy o układzie tej strony z gościem od U X-u i grafikiem, no to te treści, które mamy, muszą też odzwierciedlać to, co chcemy przekazać. Muszą mieć spójne, mocne, dobre nagłówki, które są czytane oczywiście w pierwszej kolejności. I często jeszcze ta cała strona i treści muszą być zrobione tak, żeby odpowiadać potrzebom S E O. Czyli, nie wiem, gdzieś na końcu pojawia się duża sekcja F A Q, która no, kumuluje więcej treści, a nie jest upierdliwa z punktu widzenia odbiorcy. Więc samo zrobienie treści to jest niemała ilość roboty. Kolejnym elementem, o którym warto sobie powiedzieć, jest chociażby analityka na stronie internetowej. Zlecasz stronę, chciałbyś prawdopodobnie wiedzieć, co na tej stronie się dzieje. A jeżeli nie chciałbyś wiedzieć, to informuję, że powinieneś. Na temat analityki mam co najmniej kilka materiałów, do nich oczywiście odsyłam. Natomiast tutaj powiedzmy sobie, że to jest też coś, co trzeba w przypadku strony internetowej sobie policzyć. No jak zaczynamy sumować ilość akcji do wykonania, żeby strona internetowa powstała i jeszcze przemnożymy to przez ilość podstron, bo tych potrafi też być całkiem sporo, no to nasz projekt może już nie być projektem za właśnie powiedzmy trzy tysiące, które są tutaj wspomniane w raporcie, ale może nam wyskoczyć powyżej tych właśnie dziesięciu albo dwudziestu tysięcy ze względu tylko i wyłącznie na zakres i roboczo godziny. No bo uwaga, z punktu widzenia i twórcy strony, i generalnie osoby zlecającej, no sumarycznie płacimy za czas. No i zakładamy, że twórca wie, co robi, więc nie siedzi i nie dłubie w nosie, tylko klika co trzeba. Jeszcze w międzyczasie myśli, bo to też jest ważne. No ale to zajmuje ilość roboczo godzin. I w ten sposób projekt można oczywiście sobie skalkulować. Tu mieliśmy omówione to, co mówią twórcy, a co mówią klienci. No i tutaj wyniki mamy przed oczami, natomiast przejdźmy do pewnej strony, oczywiście też podsumowania tychże wyników. I co się okazuje? A tutaj okazuje się, że w przypadku siedemdziesięciu czterech procent klientów ten zakładany budżet na stronę internetową nie miał przekroczyć trzech tysięcy złotych. No i to się mniej więcej też zgadza z tym, co mówią oczywiście twórcy. Kilka procent mówiło o tym, że za stronę udało im się zapłacić około pięciu stówek, co też patrząc po tym, co widzę w internecie, jest całkiem możliwe. Niemal dwadzieścia pięć procent osób zamierzało przeznaczyć na stronę internetową powyżej trzech tysięcy złotych.
No i dlaczego te ceny sobie tutaj tak zestawiam? No bo patrząc na to, co mówią twórcy stron, no to wychodziłoby, że oczywiście mamy tutaj Eldorado i każdy jeden, kto nie zarabia na stronach co najmniej kilkudziesięciu tysięcy złotych miesięcznie, no po prostu nie ogarnia tematu. Jak się okazuje, te strony internetowe nie są aż tak drogie, jeżeli mówimy o małych stronach internetowych, jakby się chciało wydawać. Żeby zrealizować z kolei większy projekt, to uwaga, tego przeważnie nie zrobi jedna osoba. Potrzebujemy do tego zespołu, wtedy projekt puchnie, no i z założenia jest oczywiście droższy. No i mamy też informację o tym, ile finalnie wydano na strony internetowe. To jest też dość ciekawe, sobie spojrzę w ekran. czterdzieści osiem procent badanych wydało kwotę pomiędzy tysiąc a trzy tysiące złotych, a zaledwie sześć przecinek cztery procent ustrzeliło sobie stronki powyżej dziesięciu tysięcy złotych. Czyli rynek WordPressa wygląda właśnie tak, że większość stron internetowych zawiera się w widełkach od tysiąca do trzech tysięcy złotych. I to jest prawda, w tej kwocie można zrobić całkiem spoko projekt, ale skąd się biorą zatem te ceny? No, mianowicie oczywiście z zakresu. Bardzo trudno jest w mojej ocenie sprzedawać naprawdę duże projekty oparte stricte o WordPress. Oczywiście można to zrobić, ale to już wymaga pewnych umiejętności też klienta, który rzeczywiście takiej usługi potrzebuje. Większość stron, które są wykonywane na WordPressie, to są proste wizytówki lub coś, co jest określone jak trochę więcej niż wizytówka, czyli na przykład wizytówka plus kilka dodatkowych podstron. Oczywiście część twórców dorzuca tutaj moduł bloga. Z mojego doświadczenia wiem, że nie każda firma chce takiego bloga prowadzić i to nie, że nie chce, bo, bo coś tam to jest bardzo złe, ale raczej po prostu nie ma czasu, żeby takiego bloga najzwyczajniej w świecie prowadzić. Około też piętnaście procent realizowanych projektów to są sklepy internetowe. Hmm. Czemu tak mało się nawet zacząłem zastanawiać, natomiast to mnie też za bardzo nie dziwi, bo kiedy mówimy o sklepie internetowym, no to nam się zmienia trochę optyka. Sklepy internetowe to nie jest tylko WordPress w połączeniu z WooCommerce, ale również całkiem spora ilość innych platform, w tym platform opartych o model SaaS, czyli oprogramowanie jako usługa. Taki przegląd już robiłem i oczywiście go tutaj zalinkuję. Gdzie twórcy szukają klientów? Na grupach facebookowych, to jest oczywiste. Natomiast dwa bardzo sensowne źródła pozyskania klienta to są rekomendacje. No i co do zasady to jest przeważnie najlepsze źródło, jakie sobie możemy wymarzyć. I to jest własna strona internetowa oparta o najczęściej dobre portfolio. No i to się też wszystko zgadza, bo jest to bardzo mocno zbieżne z odpowiedziami klientów, którzy pytają, co ich przekonało do tego, żeby skorzystać z usług danej agencji albo freelancera. No i oczywiście na pierwszym miejscu co przekonało? Rekomendacja, a na drugim portfolio. Czy cena jest istotna? Tak, ale taką opcję wskazało tylko dwanaście procent osób. Więc jeżeli masz naprawdę fatalne portfolio, to ceną i tak ludzi nie przyciągniesz. Jeżeli robisz fatalną usługę, to również nawet jak będzie tanio, nie będzie dobrze i klient o tym doskonale wie. No a jak z kolei klienci odpowiedzieli na pytanie, co ich przekonało? No i tutaj nie ma zaskoczenia. Mimo że mówimy o cenie, no to nie ona stanowiła główne kryterium wyboru. Głównym kryterium wyboru wykonawcy było jego portfolio, najzwyczajniej w świecie. Jeżeli klient widzi dobre projekty, to prawdopodobnie chętnie skorzysta z usług wykonawcy. To jest bardzo oczywiste. Rekomendacje i dobra komunikacja z wykonawcą to są kolejne dwa czynniki wyboru wykonawcy. Cena jest dopiero na czwartym miejscu. To nie jest tak, że ona jest nieistotna, natomiast jeżeli dany wykonawca ma dobre portfolio, no i generalnie wychodzi na to, że dobrą nawijkę i jeszcze rekomendacje od klientów, no to z punktu widzenia klienta jest już ok. No i to by było w zasadzie na tyle, jeżeli chodzi o taką główną analizę rynku WordPressa. Jak widać na załączonym przykładzie, cena nie zawsze czyni cuda, no bo tych projektów realizowanych za pięćset złotych i mniej i ewentualnie do portfolio, no aż tak dużo nie ma i myślę, że żaden twórca stron nie chciałby się w tej grupie znaleźć, bo raczej są to osoby, które dopiero startują. Dużo lepiej jest realizować projekty po prostu za większą kasę, bo one mogą być lepsze i budować nam coraz lepsze portfolio, o co w zasadzie chodzi. Natomiast jeżeli chcemy, aby strona była naprawdę kompletna, no to ta sama realizacja pod kątem właśnie zrobiliśmy, zaprojektowaliśmy, wdrożyliśmy, to jeszcze często nie jest koniec. I warto byłoby na stronie zainstalować kilka dodatkowych skryptów, które pomogą nam w przyszłości, aby strona była całkiem sensowna pod kątem marketingowym. Jakie to skrypty? To oczywiście można zobaczyć w materiale, który tutaj podlinkuję, więc z jednej strony widzisz prawdopodobnie materiał na temat skryptów, a z drugiej strony widzisz rekomendowany film z strony YouTube'a. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!